Mówicie, że chusta dużo kosztuje, że konsultacje z doradcą są drogie, to ja Wam powiem, jak zarobić pieniądze na chustę i na konsultację doradczą, szykując wyprawkę dla Waszego malucha. Oglądajcie dalej. Cześć, z tej strony Monika Osińska, Żabka. Ostatnio zadałam takie pytanie, dlaczego nie korzystacie z konsultacji doradczych. Otrzymałam ogrom odpowiedzi na te pytania i w różnych filmach będę Wam różne rzeczy z tego przybliżać, ale dzisiaj chciałabym Wam zaproponować takie trochę inne, trochę bardziej kontrowersyjne podejście do sprawy. Jedna z dziewczyn napisała, że jak rodzi się małe dziecko, zwłaszcza pierwsze dziecko, to ten ogrom zakupów, który jest niezbędny, totalnie niezbędny dla dziecka i to ile te niezbędne produkty kosztują, to po prostu powoduje, że już nie starcza Wam na tą wymarzoną chustę, że no już nie możecie sobie pozwolić na konsultację doradczą, dlatego sięgacie po to, na co możecie sobie pozwolić, czyli tańsza chusta, czyli nauka z YouTube'a, czy też podglądanie, podpytywanie na grupach, co jak wiecie jest dla mnie czasami naprawdę przyprawia mnie o zawroty głowy, bo według mnie są sposoby na to, żeby znalazła się kasa na tą Waszą wymarzoną chustę i żeby znalazła się kasa na konsultacje, jeżeli uważacie, że chcecie nosić. Co mam na myśli? Bo to jest taki temat, mi się zrodził w głowie gdzieś tam między jedną wypowiedzią a drugą. Słuchajcie, jak byłam w pierwszej ciąży i mówię Wam to z doświadczenia własnego, mojego prywatnego, osobistego. Jak byłam w pierwszej ciąży, to moje przygotowania do bycia mamą trwały mniej więcej od 8 tygodnia ciąży, bo bałam się wcześniej zacząć, ale już potem nie wytrzymałam. Od mniej więcej 8 tygodnia ciąży, no to kręciłam się wokół zakupów, szykowania wyprawki i w ogóle wszystkiego i czytania miliarda opinii. Miałam wtedy na to możliwość i czas, bo nie miałam jeszcze dziecka przy sobie, więc wykorzystywałam ten czas i to Wam też rekomenduję. Korzystajcie z tego czasu. Jeżeli jesteście w domu, jeżeli macie możliwość, czytajcie, uczcie się, edukujcie, zanim to maleństwo przyjdzie na świat. No i ja tak czytałam, czytałam, no i gromadziłam te różne skarby. I później na dobrą sprawę ciężko było przez dom przejść, bo tu był wózek, tu był karton z fotelikiem, tu było coś, coś. Są rzeczy, które są totalnie niezbędne. I są rzeczy, które jako mama uważam, Inwestuję jak w dym. To jest bezpieczeństwo dziecka i tu w grę wchodzi bezpieczny fotelik przede wszystkim, ponieważ bardzo dużo jeżdżę samochodem i nie żałuję pieniędzy na bezpieczny transport dziecka w samochodzie. Druga rzecz to jest trochę mojej wygody, mojego komfortu. Design też, więc uważam, że okej, wózek każdy kupuje. Ale na dobrą sprawę ilość sprzętów, które jest kupowane dla dzieci, po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Co więcej, część tych sprzętów jest ze szkodą dla Waszych maluchów, więc jeśli na przykład przyjdzie Wam do głowy chęć kupienia maluchowi huśtawki, takiego bujaczka, co wiecie, co nim targa trzepie, to zastanówcie się 3 razy, bo to urządzenie kosztuje grube pieniądze, znacznie więcej niż chusta i konsultacja razem wzięte, a jest ze szkodą dla Waszego malucha. I fizjoterapeuci mówią, że takie urządzenia nie są dobre, nie budują napięcia mięśniowego, nie powodują, że dziecko rozwija się właściwie. Na ten temat szerzej jeszcze porozmawiamy właśnie z fizjoterapeutką. Mam już taką rozmowę dla Was umówioną. I już oszczędzacie pieniądze na porządną chustę, na porządną konsultację. Idźmy dalej. Tony kosmetyków, tony różnych rzeczy, które kupujecie, a na dobrą sprawę potrzebujecie wodę i szare mydło. I nie ma nic lepszego dla malucha. I sprawdziłam to na własnej skórze. Drugie dziecko było kąpane w wanience i w szarym mydle. I to było coś idealnego. Skóra była idealna, nic się nie działo, nie trzeba było wydawać majątku na żadne kosmetyki. To samo jeśli, nie wiem, szukacie pomysłów na prezenty i kupujecie miliardy zabawek, ogłupiaczy, książeczek, piszczących różnych stworów. Nie. Jeżeli ktoś chce Wam zrobić prezent, poproście go, żeby tym prezentem było coś, co jest bardzo przydatne, co jest bardzo ważne dla Was. Skoro chcecie nosić w chuście, to chusta czy nosidełko, ale dobre, dobrze dobrane. Niech się rodzina złoży na ten jeden większy prezent na chrzciny, jeśli już tego chcecie. To jest idealny prezent i jest to z korzyścią i dla Was, i dla dziecka. Nie wydawajcie pieniędzy na głupoty, nie wydawajcie pieniędzy na setki sukienek <laughs> dla takich małych dziewczynek, bo ja pamiętam, że ja dla pierwszej córy miałam chyba z 10-12 sukienek w rozmiarze 62, bo były po prostu cudowne.
Ubrała jedną raz. To było wszystko, bo urodziła się w zimie i nie było gdzie wychodzić z tym <laughs> dzieckiem w sukienkach. Z młodszą było trochę lepiej, bo urodziła się w czerwcu, to tam ze 3 takie letnie sukienki miała ze 2 razy ubrane każda, więc no tu już było trochę lepiej. Ale po prostu to są na dobrą sprawę wydane pieniądze, no tak tylko po to, żeby sobie trochę połechtać, bo kupiliśmy córeczce sukienkę. I takich sposobów, takich pomysłów na to, czego nie kupować, mogłabym naprawdę mnożyć, bo tak jak mówię, z doświadczenia mamy, ja na dobrą sprawę mogłabym nawet wózka nie kupować, ale to byłam ja, gdzie ja wiedziałam, że ja będę bardzo dużo nosić. Wy macie inne opcje, macie możliwość próbowania jednego i drugiego. Nie potrzebujecie, tak jak mówię, tony zabawek, nie potrzebujecie jakichś leżaczków, bujaczków, potrzebujecie porządną matę na podłogę i wasze dziecko pracuje na twardym podłożu po to, żeby właśnie właściwie się rozwijało, żeby właściwie integrowało odruchy, żeby właściwie ćwiczyło swoje mięśnie. Także nie wydawajcie pieniędzy tam, gdzie te wydatki nie są konieczne, a czasem właśnie szkodzą, przeszkadzają. Wtedy uzbieracie i na chustę, i na konsultacje. Często gęsto nawet uzbieracie całkiem pokaźny stosik. Z mojej strony to tyle. Na razie i do zobaczenia.